Na policję zgłosił się drwal, który tamtejszej nocy był świadkiem dziwnych zdarzeń.
O, zaraz do pana przyjdę. Witam ponownie. Cześć. To jest ten rwal, o którym mówiłem ci przez telefon. Zgłosił się do nas pół godziny temu. Jeszcze nie zdążyłem go dokładnie przesłuchać, więc jeśli chcecie, zróbcie to. Jest do waszej dyspozycji. Ja zajmę się czym innym. Na razie.
Dzięki, na razie. Witam.
Witam, witam.
Inspektor Rootkievsky.
Dobry,
Michael. No, podobno pan coś widział.
Wie pan, to było tak, nie? Ja tu szedłem z lasu, nie? Do domu, nie? Z pracy, nie? I wychodzę na tą drogę, nie? A tu jakiś świr jedzie samochodem, prawie by mnie rozjechał, nie? Wie pan, zero kultury, no. Zero kultury.
Zapamiętał pan może jakie to było auto?
Wie pan, ciemno było, no ale jedyne co mi mignęło to rejestracja, no wie pan, no. Jestem drwalem, ale tyle mogę zapamiętać, nie? No to było, czekaj, czekaj chwilę. SK 05097. Tak, na pewno. Jestem pewien.
Mógłby pan jeszcze raz powtórzyć?
SK 05097. Tak, proszę bardzo.
Dziękuję. Coś jeszcze może?
No wie pan, no. A potem się już usunąłem, bo nie chciałem, nie, coś podejrzanego może. To poszedłem do domu, wie pan, żona czekała, no.
O, dziękujemy. Jeżeli będziemy mieli jakieś pytania, to się do pana zgłosimy. Dziękujemy bardzo.
Nie ma sprawy. Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia. Krzysztof, Krzysztof. Słuchaj, mam dla Ciebie ważną informację odnośnie tego zabójstwa. Sprawdziłem te numery rejestracyjne. Należą do niejakiego Kamila Młodego. Zamieszkał na Polnej 4/15. Broń, z której tam użyto, jest identyczna jak ta, za którą był notowany dwa lata wcześniej koleś. Także wydaje mi się, że będzie się to sprawdził.
A dzięki.
Dobra, na razie.
Kapelusz został później zwrócony. Inspektor Rootkievsky postanowił przesłuchać podejrzanego na własną rękę.
Jak? Masz nam coś do powiedzenia?
Wam? Raczej nie.
A co robiłeś wczoraj w lesie?
Nie wasza sprawa. Miałem do załatwienia kilka interesów.
No, załatwiłeś je nam. Co wiesz o tym morderstwie?
Mówiłem wam, nic nie wiem.
Słuchaj, gnoju, mów, bo rozwalę ci mordę, okej?
Spróbuj tylko.
Dobra, młody. Mam lepsze środki perswazji.
O, jedna kula jest nie. No i jak?
Nie zrobisz tego.
Chcesz się przekonać?
Znów blefujesz. Nie no dobra, powiem. Miałem do załatwienia kilka interesów. Miałem odebrać kasę od pewnego gościa, ale nie zastałem go. Została tylko torba z kasą. No więc wziąłem ją i tyle mnie tam było. Puścicie mnie wreszcie.
A powiesz nam jeszcze, dla kogo pracujesz?
Dla Sewrydża. Mogę już iść?
Najpierw pojedziemy na komisariat.
Gotowy do akcji, czekam na rozkazy.
Akcja musi być szybka i sprawna. To profesjonalista. Go, go, go! Policja, zostaw to! Na glebę! Na glebę!
Ale o co chodzi?
Na glebę!
Macie nakaz.
Rutkowski patrol w dupie, mamy nakaz.
Nie zapłaciłem za parking.
Gorzej, brachu, jesteś posądzony o morderstwo. Wiesz, możesz zachować milczenie, skrótu tu, te inne sprawy. Bierzcie go.
I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not.
Cześć, Krzysztof.
No, cześć, Meg.
Pewno wyjaśniliście sprawę tego morderstwa. No. A mógłbyś mi udzielić kilku informacji na ten temat?
No, może się przejdziemy.
Okej.
No wiesz, dzięki mym niekonwencjonalnym metodom śledczym udało nam się złapać jednego z największych bandziorów w tym mieście, Don Sewydża.
A może jakieś szczegóły?
Wykorzystaliśmy informacje zdobyte od kilku świadków. Dzięki nim doszliśmy do mordercy, który, jak się okazało, był wynajęty właśnie przez Don Sewydża.
Mhm. No to dzięki.
Niestety, zostało popełnione kolejne morderstwo. W taki sam sposób jak poprzednie. Michael dostał rozkazy przeszukania akt podobnych spraw.